Osobowość unikająca. To zaburzenie, gdzie osoba boi się krytyki i odrzucenia, więc unika kontaktów z innymi, nawet gdy chce bliskości. Tęskni za relacjami, ale strach wygrywa. Lęk przed oceną. Osoby z osobowością unikającą boją się krytyki i odrzucenia, dlatego często unikają sytuacji społecznych, nawet jeśli chcą nawiązać kontakt. Niska samoocena. Ludzie z osobowością unikającą uważają, że nie są wystarczająco dobrzy, co sprawia, że unikają sytuacji społecznych i boją się nowych wyzwań. Pragnienie bliskości. Osoby z osobowością unikającą pragną nawiązywać bliskie relacje, ale lęk przed odrzuceniem sprawia, że często się wycofują. Trudności interpersonalne. Osoby z osobowością unikającą mają problemy z utrzymywaniem relacji, co prowadzi do izolacji społecznej. Osoby z osobowością unikającą często mają wyższą empatię i wrażliwość na uczucia innych. Dzięki temu mogą być dobrymi przyjaciółmi i partnerami, którzy potrafią zrozumieć emocje i potrzeby innych.